Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Montessori na luzie. Z tej strony Ania Karpińska. Przychodzę dzisiaj do Was z tematem, który już trochę zapowiedziałam w poprzednim podcaście, a mianowicie jak zaprojektować sukces dla dziecka i czym w ogóle to projektowanie sukcesu jest. Bardzo lubię to sformułowanie zaprojektuj dziecku sukces, ale tak naprawdę co to jest i o co w tym wszystkim chodzi. Przytoczę taką e, historię, o której już opowiadałam e, bodajże kilka podcastów wcześniej, mm, o takich dzieciach, które trafiły do mnie mm, w takim momencie, gdzie były bardzo mocno zablokowane na to, żeby przyswajać w ogóle jakiekolwiek informacje, żeby się czegokolwiek uczyć. To były dzieci, które zmieniały szkołę z takiej szkoły systemowej na szkołę alternatywną, montessoriańską. Trafiły do mnie do grupy i na początku było bardzo, bardzo trudno. One były mocno zamknięte z tego względu, że była na nie nałożona bardzo duża presja, aby w określonym czasie czytać, pisać i różne rzeczy inne robić, tak jak reszta grupy. Natomiast te dzieci miały swoje trudności, które uniemożliwiały im zdobycie tych kompetencji w, takiej sam, w takim samym czasie jak reszta klasy. Z tego względu były ciągle porównywane, ciągle były pokazywane jako te, które są leniwe, które nie chcą się uczyć, które są oporne i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście na poczucie własnej wartości to zadziałało bardzo, bardzo źle, więc te moje dzieciaczki, to był chłopiec i dziewczynka, oni potrzebowali naprawdę dużo czasu do tego, żeby poczuć się bezpiecznie w klasie, żeby zobaczyć, że tutaj w Montessori nie ma czegoś takiego, że ktoś jest najlepszy, a ktoś jest najgorszy. One poczuły, że po prostu mogą robić tyle, ile dadzą radę. Oczywiście my jako nauczyciele, nie byłam sama, bo byłam jeszcze z, z dwiema dziewczynami, my widziałyśmy te, te trudności i rodzice też pracowali jeszcze trochę w domu, trochę, trochę specjaliści pomagali i tak dalej, więc wspólnymi siłami staraliśmy się te dzieci wyprowadzić na tak zwaną prostą, można powiedzieć, czyli tak, żeby sobie poradziły na kolejnych etapach edukacyjnych. Trochę to trwało, słuchajcie, i na, na samym początku dzieci po prostu nie robiły prawie że nic. One robiły, no i to nawet trwało kilka miesięcy, zanim one weszły w jakąkolwiek pracę, taką pracę, która byłaby dla nich pewnym wyzwaniem. One przy, na samym początku, ja już nie pamiętam dokładnie, co tam robili, ale to było coś na zasadzie nie wiem, kolorowanki, tak? Albo wyszywania, albo czegoś takiego, co nie było związane z językiem ani z matematyką. I to był duży sukces dla tych dzieci i dla nas trochę też, bo przynajmniej udało się cokolwiek zrobić z tymi dzieciaczkami. Natomiast projektowanie sukcesu polega na tym, żeby właśnie na przykład u takich dzieci dać takie zadania i takie aktywności, które pozwolą im osiągnąć sukces. I sukcesem dla tych dzieci było to, że one zaczęły w ogóle, dajmy na to, wyszywać. I one to skończyły. I że to było ładne. I że to ktoś zauważył, że one mogły taką kartkę na przykład wyszywaną z metalowych ramek. Najpierw odrysowywały metalowe ramki, a potem wyszywały, że one mogły komuś wręczyć. Przy okazji całkowicie tam się odbywało to pisanie z tyloma błędami na początku, że aż tego nie dało się prawie że przeczytać. Ale to był pewien sukces, bo w ogóle te dzieci chciały, chciały same z siebie po pewnym czasie cokolwiek tam zapisać. I projektowanie sukcesu będzie polegało na tym, żebyśmy my dali dziecku poczucie tego, że ono może, że ono jest w stanie zrobić. I na samym początku pracy z dziećmi, które mają pewne trudności, które mają jakieś um, właśnie, um, nie chcę, żeby to też zabrzmiało źle, ale pewne ograniczenia albo pewne um, takie stany, gdzie one już wchodzą w to, ja nie chcę, to jest złe, trudne i ja tego na pewno nie dam rady zrobić, to my musimy zaproponować właśnie coś, co będzie trochę poniżej ich poziomu, ale żeby one mogły uwierzyć w to, że mogą. Tutaj musimy też trochę być ostrożni, bo jeżeli mamy dziecko, które do tej pory fajnie pracuje i które jest zadaniowe, które wiemy, co potrafi, a ono nam wejdzie w taki stan, bo na przykład nie jest zaopiekowana potrzeba fizjologiczna, czyli na przykład nie jest wyspane, albo nie jest najedzone, albo jest, no nie wiem, coś tam jeszcze się innego wydarzyło. I takie dziecko przychodzi i powie, ja nie dam rady, to jest dla mnie takie trudne, ja nie dam rady. No to wtedy wiemy, że trzeba zareagować inaczej, tak? Wystarczy, że często dziecko coś zje, albo sobie chwilę odpocznie i tak dalej i wtedy może już wracać do swojej normalnej pracy. Ale myślę tutaj bardziej o dzieciach, które, które mają pewne wyzwania i nie są w stanie właśnie do takiej pracy w taki sposób podejść. Dlatego musimy dzieciom tak projektować te zadania. My nie możemy takim dzieciakom dawać tego wszystkiego, co dajemy dzieciom w ich wieku.
Czyli jeżeli ja mam dziecko na przykład z drugiej klasy, które widzę, że ma ogromne trudności i cały czas doznawało porażek, to ja muszę zadbać o to, żeby to dziecko dostało zadanie łatwiejsze. Przynajmniej co jakiś czas, żeby ono mogło odnieść sukces, żeby ono uwierzyło w to, że jest w stanie wykonać zadanie od początku do końca, często samodzielnie albo z niewielką pomocą nauczyciela. To jest bardzo, bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że takie dziecko będzie chętniej podchodziło do kolejnych zadań, że ono będzie miało to poczucie, że okej, ja jestem w stanie to zrobić, więc sobie poradzę. I to nie jest ważne na początku, że dziecko jest nie na takim samym etapie jak cała reszta klasy. Ono do tego etapu dojdzie. Tylko musimy to zrobić inaczej, małymi krokami, łatwiejszymi zadaniami, być może mniejszą ilością zadań, w zależności od tego, jakie trudności występują u danego dziecka. Ale to projektowanie sukcesu powinno się być taką normą dla każdego dziecka, bo jeżeli my mamy w klasie też dziecko bardzo zdolne z jakiegoś zakresu, na przykład z zakresu matematyki, i my będziemy też dawać zadania takie, które są powiedzmy dostosowane do wieku i do tej klasy, no to takie dziecko będzie bardzo szybko znudzone i ono nie będzie chciało robić tych kart, bo będzie uważało, czy zadań, bo będzie uważało, że oh my god, to jest w ogóle, to jest dla dzieci z przedszkola, ja tego nie chcę robić. No i będzie miał rację, bo ono jest zupełnie w innym miejscu poznawczo i rozwojowo niż cała reszta grupy. Dlatego tutaj trzeba się pochylić nad każdym dzieckiem i dać dzieciom takie zadania, które nie będą, nie będą ani za łatwe, ani nie będą zbyt trudne. To jest pewne wyzwanie dla nas, zwłaszcza jeżeli mamy wiele dzieci w klasie, w grupie, ale jest to potrzebne. Projektowanie sukcesu jest bardzo, bardzo potrzebne. Natomiast nie bez powodu powiedziałam o tych dzieciach, które mają pewne problemy i o tych, które są właśnie wybitnie uzdolnione albo mają duże zasoby w jakimś zakresie. Właśnie dlatego, że o nich, one są, to są dzieci takie z takich skrajności i o nie musimy zadbać najbardziej, tak żeby nie zmarnować ich potencjału. Bo większość dzieci jednak będzie się zawierała w tym, pomiędzy tymi skrajnościami, czyli tutaj możemy sobie lawirować, bo mając na przykład przygotowane zadania na półce w klasie montessoriańskiej, jesteśmy w stanie dość łatwo dostosować poziom do większości dzieci, ale często, ja mam, <laughs> może nie często, ale chciałabym powiedzieć, że zawsze Ale nie wiem, czy tak jest u Was też, ale w moich grupach zazwyczaj były takie dzieci, które były właśnie takie, takie skrajne, czyli te, które potrzebowały więcej uwagi, bo miały swoje trudności, i były też dzieci takie, które potrzebują więcej uwagi, bo są bardzo zdolne w jakimś obszarze i trzeba dla tych dzieci jednych i drugich przygotowywać często specjalne zadania. Na przykład dla tych dzieci z trudnościami trzeba coś przynieść jeszcze z przedszkola, a dla tych dzieci, które są właśnie do przodu z materiałem i poznawczo, no trzeba wykraczać poza edukację wczesnoszkolną i czasem przynosić coś z wyższych etapów, o ile mamy. Jeżeli mamy, to super. Jeżeli nie, no to trzeba się troszeczkę tutaj, można powiedzieć, douczyć i zadbać o takie dziecko. I mając dziecko właśnie takie, które jest nadzwyczaj zdolne z jakiegoś obszaru, pozostanę przy tej matematyce, żeby, żeby tu nie mieszać, to naszym obowiązkiem jako nauczycieli jest to, żeby pójść do tych nauczycieli z wyższych etapów i powiedzieć: hej, nie pamiętam tego, jak to było, a mam takie zdolne dziecko, czy możesz mi podpowiedzieć, co ja tu mogę zrobić z tym dzieckiem? Czy możesz mi pokazać, jak ja mogę z nim pracować? Jeżeli mamy matematyka, który zna materiały montessoriańskie, te wyższe właśnie, no to super. To, to możemy sobie dziękować, że, że pracujemy w takiej placówce. Gorzej jak nie, bo często nie ma matematyków, bo w ogóle z tymi kursami w Polsce cztery osiem jest dość trudno. Natomiast no jeżeli nie, no to uczymy się tak, jak się da. <laughs> Szukamy informacji, szukamy prezentacji, które mogą, mogą nam tutaj pomóc w, te, w pracy właśnie z takim dzieckiem, bo to jest dziecko, które tylko w wybranym obszarze jest tak do przodu rozwinięte. Zazwyczaj takie dzieci emocjonalnie nie nadają się do tego, żeby pójść dalej, żeby być w grupie wyżej. Z innych obszarów często, ja mam takie doświadczenia, doświadczenia, często są właśnie na tym poziomie edukacji wczesnoszkolnej, a czasem mają nawet problemy na przykład z pisaniem czy z czytaniem. Tylko właśnie ten jeden wybrany fragment jest tak rozwinięty, więc nie ma sensu takiego dziecka puszczać gdzieś tam dalej, nie wiadomo gdzie, do grupy, bo o takich pomysłach też, też słyszałam, bo to dziecko nie jest jeszcze gotowe na to, żeby iść dalej. To my musimy się trochę dopasować do tego dziecka i my musimy się dokształcić. No, tak to trochę jest. Nauczyciel jako to najlepiej przygotowane otoczenie powinien właśnie być najlepiej przygotowanym otoczeniem, czyli znać te wszystkie prezentacje i znać te wszystkie rzeczy, które mamy do zaproponowania dzieciom. Oczywiście każde dziecko, tak jak mówiłam, każdemu dziecku powinniśmy proponować takie, można powiedzieć, małe sukcesy.
I do tego bardzo dobrze mm, służy dobra, bardzo dobra znajomość materiałów montessoriańskich, prezentacji montessoriańskich, tego wszystkiego, czego się uczymy na kursach i co powinniśmy wdrażać każdego dnia w naszej grupie, w naszej sali. I to jest trochę tak, że każdy z nas, każdy nauczyciel na pewno i rodzic uczący dzieci też, mamy swoje ulubione działy, mamy swoje ulubione tematy i jeżeli jesteśmy z czegoś trochę słabsi, no to wiadomo, że nie będziemy tego tak często prezentować, trochę będziemy uciekać, będziemy prezentować coś innego, ale tutaj trzeba się przełamać, bo jeżeli mamy duży, dużą rozpiętość dzieci, dużą rozpiętość talentów w klasie, to trzeba znać wszystkie prezentacje bardzo, bardzo dobrze, żeby w każdej chwili móc um, zaproponować coś innego. Tak, jeżeli dziecko, e, widzimy, że dziecko jest zainteresowane ułamkami, a my tak nie do końca albo nie pamiętamy, no to trzeba sobie te, te ułamki przypomnieć, e, na przykład jeszcze tego samego dnia, czy w tym samym tygodniu, żeby dać tę prezentację, bo to zainteresowanie może bardzo szybko minąć. Jeszcze chcę powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, takiej kursowej. Um, pracowałam kiedyś z taką, z taką dziewczyną, która była bardzo, dob- bardzo dobrze była przeszkolona, jeżeli chodzi właśnie o edukację przedszkolną, a później miałyśmy okazję razem, krótko, bo krótko, ale miałyśmy okazję razem pracować w edukacji wczesnoszkolnej, czyli ona z taką bazą bardzo dobrą przedszkolną przyszła do szkoły i super, bo ta baza jest bardzo potrzebna, bo pewne rzeczy się uzupełniają, pewne rzeczy się nakładają, ale przede wszystkim edukacja wczesnoszkolna i szkolna w ogóle bazuje na tym, co się działo w przedszkolu. I to było super. Natomiast mm, są takie założenia, nie wiem, czy we, na wszystkich, we wszystkich centrach szkoleniowych, czy nie. Natomiast w tym miejscu, gdzie ona robiła kurs, było taki duży, duży nacisk na to, że jeżeli dziecko jeszcze nie pracowało z jakąś pomocą wcześniej, to nie może przeskoczyć dalej. I być może w przedszkolu rzeczywiście to się w pewien sposób sprawdza, natomiast w szkole już niekoniecznie. Dlaczego? Dlatego, że dzieci zanim przejdą wszystkie materiały, to one często już mają wiedzę, która pozwala im na pracę z innym materiałem. I tutaj w kontekście projektowania sukcesu musimy też być bardzo uwrażliwieni na to, co dzieci już potrafią. Bo jeżeli dziecko, które przychodzi do klasy montessoriańskiej, potrafi już mnożyć i dzielić w pamięci, to my nie musimy go, że tak powiem, katować od początku do końca ze wszystkimi prezentacjami, z małą tablicą dzielenia, z małą tablicą mnożenia i jeszcze z innymi rzeczami. To będzie dla niego po prostu nudne. My oczywiście, że mamy mu zaprezentować to, bo to, że ono dzieli w głowie, to jest jedno, ale warto dać temu dziecku taki namacalny, materialny, materialną prezentację, gdzie on będzie sobie mógł te wyobrażenia przełożyć na to, co robi rękoma. Ale to powinno być kilka prezentacji takich pokazowych, szyb, szybkie prezentacje, szybka praca i przechodzimy dalej do tego, co będzie dla dziecka wyzwaniem. Z tego względu, że jak my będziemy kazali dziecku robić na materiale i rozkładać te perełki, chociaż on już to jest w stanie policzyć w głowie, to to nie będzie dla niego sukces, to będzie dla niego katorga po prostu. Ono wcale nie będzie chciało tego robić. Więc tutaj też musimy sobie zadać takie pytanie, na jakim etapie jest to dziecko i co ja mu muszę zaprezentować, jaki materiał będzie dla niego odpowiedni na tym etapie. Ale trzeba też sprawdzić oczywiście, czy poprzednie etapy są zadbane, zaopiekowane, czy on to rzeczywiście potrafi, ale bardzo szybko, w takim skrócie. Jeżeli dziecko to rozumie, to robimy sobie takie w głowie albo na naszej karcie takie check i już mamy i idziemy dalej. I on to wie, on to potrafi, rozumie, ale tutaj też trzeba się pochylić na tym, żeby to dziecko rzeczywiście to rozumiało. Nie katujemy dzieci. Tak samo nie katujemy <laughs> dzieci z trzeciej klasy układaniem banku, bo to już też nie jest ten etap. Oczywiście, jeżeli dzieci wcześniej nie miały prezentacji z banku, no to dobrze jest, żeby one to poznały jednak. Natomiast bank to nie jest materiał, który, z którym pracujemy z dziećmi w trzeciej klasie. Tak? To już jest dużo innych, bardziej ciekawych materiałów dla dzieci o wyższym poziomie abstrakcji, które my powinniśmy wprowadzić. Natomiast, tak jak mówię, każdy przypadek jest indywidualny, jeżeli dziecko dołączy w trzeciej klasie oczywiście, albo jeżeli ma trudności i tak dalej, no to to jest zupełnie inny, inna historia i tutaj musimy podejść bardzo indywidualnie. Natomiast jeżeli mamy dzieci, które idą od pierwszej klasy albo nawet od przedszkola takim programem montessoriańskim, no to ten bank, ten bank taki ze złotych pereł, nie mówię o prawdziwym banku, czyli o tych karteczkach takich, tylko mówię o takim złotym materiale, to to nie jest dobry materiał do tego, żeby pracować z dziećmi w trzeciej klasie, bo to jest dla nich po prostu nudne. I my musimy znać bardzo dobrze materiał, żeby wiedzieć, co któremu dziecku zaprezentować, żeby zdiagnozować to dziecko, na jakim ono jest etapie, żeby wiedzieć, co zaproponować teraz, a co zaproponować za chwilę. I czasami po prostu tak z tak zwanego partyzanta wziąć materiał z półki i zachęcić dziecko do tego, żeby poznało coś nowego, żeby, żeby się zainteresowało, albo iść za zainteresowaniem dziecka.
To jest taka, takie projektowanie sukcesu. Ale to my, jako to najlepiej przygotowane otoczenie, powinniśmy właśnie przygotować i skupić się na przygotowaniu siebie, żeby ten sukces dzieciom zaplanować. To jest trudne, bywa trudne i nikt nie mówi, że jest łatwo, zwłaszcza mając gromadę dzieci pod opieką. Trochę łatwiej być może jest, gdy mamy dzieci w domu. Ja bardzo krótko miałam swoje dziecko, jedno w zasadzie jeszcze wtedy w edukacji domowej, więc ekspertką nie jestem. Moja Oliwka chodziła, chodziła, <laughs> była w edukacji domowej rok tylko w zerówce. I to był bardzo krótki rok, natomiast później poszła do szkoły montessoriańskiej i tak to się właśnie do dzisiaj dzieje. Dajcie znać, co sądzicie o projektowaniu sukcesu, czy macie z tym jakieś trudności, wyzwania być może, czy jest to dla Was takie naturalne podejście. Co sądzicie? Być może jest też coś, co, w czym ja mogę Was wesprzeć, nagrywając kolejne odcinki podcastu. Dajcie znać, bo jeżeli macie taki, taką potrzebę, takie, takie mm, wyzwanie jakieś, to spróbuję Wam pomóc, bo czemu nie? Jeżeli będę umiała oczywiście. Dajcie, dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze, jakie jest wasze zdanie na ten temat. A ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za ten dzisiejszy czas, za dzisiejszy podcast. Dziękuję Wam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Buziaki. Pa!